Hej kochani, witam Was po raz kolejny na naszych tradycyjnych piątkowych krzyżówkach. Na dzisiejszym odcinku krzyżóweczki za 3 zł, ponieważ Lotto, jak już wiecie, przełożyło premierę krzyżówki XXL, a nie chcę kolejny tydzień z rzędu drapać krzyżówek za 5 zł, no bo nie bardzo za nimi przepadam, a w dodatku nie szczególnie jakoś tak trafiają mi się w nich jakieś wygrane. Także postawiłam teraz na te galaktyczne piątkowe krzyżówki, takie właśnie w tym kolorze mi się kojarzy takiej galaktyki, jakby tutaj jakieś gwiazdy, no to mam nadzieję, że będzie jakaś kosmiczna wygrana tutaj. Na dzisiaj też tak na spokojnie 3 krzyżóweczki, wkład niewielki, bo i tak będzie sporo drapania, słuchajcie, a tu patrzę, czy ostrość mi chodzi. Będzie sporo drapania, a wiadomo jak to w krzyżówkach, jednak te wygrane to jak igłę w stogu siana trafić, także na dzisiaj właśnie będą takie 3 krzyżóweczki małe. Ogólnie właśnie lubię te krzyżówki, także myślę, że będzie się dobrze drapało, jeszcze żeby tylko warstwa była dobra, ścieralna i możemy zaczynać, kochani. Trzymajcie proszę kciuki. Kto jeszcze mnie nie subskrybuje, no to zachęcam do subskrypcji, zostawienia łapek w górę, a kto zostawia łapki w dół, to niech chociaż uzasadni dlaczego. Dobrze, lecimy z drapankiem, mamy literkę N. Nie będę Wam podawać tutaj aktualizacji pogodowej, bo ja nagrywam czasem odcinki trochę wcześniej, jeśli nie jest to premiera oczywiście, tak jak krzyżówki czy jakieś miksy, czasem nagrywam prędzej odcinek, więc ta pogoda nie zawsze jest aktualna z danym dniem, kiedy ten odcinek się na kanale pojawia. Aktualnie jak drapię jest deszcz, jest deszczowy dzień, ale to taka właśnie teraz pogoda jest zmienna. Ogólnie czuć wiosną, ale właśnie tak deszczowo jest. Dobrze, mamy tutaj teraz literkę I. No tutaj jest bardzo fajna warstwa ścieralna, łatwo się nią drapie. Czasem jest tak, że jakoś ta warstwa jest tak nałożona różnie, że jedna część krzyżówki jest dobra do drapania, a druga jakoś tak, wiecie, trzeba dociskać. Jakoś tak ciężej idzie. No a teraz mamy literkę Y. Nawet V nam tu się pojawiło w słowie Werne. Ale oczywiście V jeszcze nie mamy tutaj. No ale słowo na V jakieś tam jest. No ale dali X. Dali X, ulubiona litera w krzyżówkach Lotto, bo nie moja i na pewno nie też innych drapiących. Bo kto tutaj lubi te X, chyba żeby było, nie wiem, z 5 słów na X. <laughs> Dobra. Mamy teraz L.
No i tu jeszcze jest. Ja to tak patrzę raz na zdrapkę, a raz w obiektywie, w sensie z drugiej strony. Staram się nie pomijać. Dobrze, mamy tutaj teraz D. Tu jest D. Tu mamy D. Tu jest D. I tu jest D. Dobra, patrzymy, czy jeszcze gdzieś nie widać, także lecimy, drapujemy kolejny ołóweczek. Mamy literkę U, tu mamy U. Mam nadzieję, że te krzyżóweczki ładnie i miło zaskoczą, pokażą klasę, jak to nieraz potrafiły właśnie te krzyżówki za 3 zł zaskoczyć lepiej, co te większe. Także mam nadzieję, że któraś tutaj będzie trafiona. Dobrze, literka K. Teraz mi tu wpadła. Więcej nie widzę, ale za to widzę U. Za to widzę U. Dobra, kolejny ołóweczek, jest to literka S. Mamy ją tutaj. O, za G znowu się tutaj łapie nie tej litery, co trzeba. S mamy tu, S mamy tu. I tyle. Kolejna literka to jest literka W. Szukamy W. Szukamy W. Ale chyba bezskutecznie. Nie widzę W, chyba że gdzieś tam mi się przypałętało. To może później odkryję. Następna litera to jest Z. Mamy w słowie gzyms. Mamy tutaj Z, tutaj i chyba tyle. Jeszcze tylko tak zobaczę szybciutko. Chyba nie ma, także patrzymy. O, jest V, no to mam te słowo, co tu na początku wypatrzyłam. Więcej nie widziałam. No to teraz F. No to teraz F, tu mamy F. I chyba tylko jedna F-ka. No to następny mamy M. Następny mamy M. I tu jest tak, mamy w słowie rum, Temida i tylko dwa. A, tu jest jeszcze jedno M. N tutaj miałam. U, było U, tak, było U. No i czy tu jeszcze coś? Nie widzę. No to przechodzimy do następnej literki. Jest to literka A. No to lecimy z tym A. Trochę zabawy będzie.
Tutaj mamy, tutaj o, jest Ada, także pozdrawiam serdecznie wszystkie Ady, Adzie W pozdrawiam i te wszystkie Ady, które mnie też oglądają, a może też nic nie piszą. O, tu mamy L jeszcze. No i przedostatnia literka to jest T. Tu mamy T, tutaj, tu jest Temida, słówko Temida nam się utworzyło, ale to za mało, jeśli chodzi o wygraną. No i co? B by mogło być ewentualnie, ale chyba ono by za wiele i tak tu nie wskórało. No to patrzymy, co tu mamy na końcu. Na końcu mamy C. Zdrapię, żeby tak już nie zostawiać jej bez dokończenia, ale nie widzę, żeby tutaj była wygrana. Tutaj jeszcze było M, ale i tak nie było P. Dobrze, sprawdzam kontrolny. U, A, S. No cóż, niestety zaczynam pustakiem, no ale jeszcze przede mną dwie krzyżóweczki, także może coś się trafi fajnego, bo tylko coś fajnego by się tutaj chciało. <laughs> Dobra, no to lecimy, zaczynamy. Zaczynamy od B, mamy tutaj Bordeaux, obcy. Patrzymy dalej, tutaj mamy G, B, G. <laughs> Język się plącze. Tu jest tak. O, znowu Ada. A, to ciekawostka. I w tym samym miejscu. <laughs> Ale numer. A ciekawe, czy w tej trzeciej jeszcze nie mam. Dobra, lecimy z literką B. No, nie ma za dużo, to teraz C. Teraz C. Tu mamy C. Tu jest C. Następnie D. <laughs> B, C, D. Nie. Teraz mamy L. Nie lecą alfabetem po kolei. <laughs> Tu mamy L. Tu mamy Cliff. Czekajcie, łyknę herbatki, bo mi jeszcze ta alergia cały czas mnie prześladuje, a to taka chrypka też tam się pojawia. Dobra, L, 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 tak, L teraz, ale L chyba już tutaj wyczerpałam zakres L. No to przechodzimy do następnej literki, która się kryje pod ołóweczkiem. Pod ołóweczkiem mamy O, mamy tutaj Bordeaux. O proszę, tu trzeba trochę z warstwą powalczyć, ale nie ma tragedii. Tu jest O, tu jest O, tu mamy O. No, o, tu jest O, o, jak jest słowo dno, to przeważnie jest właśnie dno. <laughs> Dno i wodorosty przeważnie są. No ale może to będzie jakieś tam odstępstwo od reguły i coś się uda trafić. No i znowu jest V. Teraz lecimy dalej. Teraz mamy R, bo V to już nawet nie szukam, bo tutaj nie widzę słowa z V-ką. Tu mamy R, tu mamy R.
Tu mamy R. Tu jest laser. O, tak widzicie, trochę trzeba bardziej dociskać, nie? Czasami. I tu mamy też R. No dobra, no to odkrywamy następną literę, jaką jest literka J. Mamy ją w słowie pojazd. I chyba na tym koniec. <laughs> No to się rozdrapałam, naprawdę. Dobra. Teraz jest więcej, słuchajcie, szukania niż drapania. Z mamy tu, Z mamy tu i Z mamy tu. Dobrze. Odkrywamy następną literkę, literkę P. Również mamy P w słowie pojazd, w słowie pad i to wsio. Teraz Y. Tu jest Y, tu jest Y. I tu mamy pierwsze słowo obcy. Obcy. Kiedyś była taka lektura, ten obcy. No i tak, kiedyś te lektury to były. <laughs> Dobra, tu mamy teraz literkę S. I tyle. Dalej mamy następną literkę Y. Tu mamy Y, tu mamy Y, tu mamy Y i tu mamy... Co ja gadam, że drapię I, a mówię Y. To się po prostu później tak kicia w głowie od tych liter. Ale dobrze, że <laughs> drapię prawidłową literę. <laughs> To jest dobre. T. Ale to człowiek jest taki rozkojarzony. Dużo na głowie i stres i wszystko i to później tak się samemu można nieraz złapać na takich drobnostkach. A jeszcze przy odcinku to jeszcze się człowiek też tak trochę śpieszy, żeby też nie był za długi ten odcinek, nie? U, bo nie każdy chce dłuższe odcinki oglądać. To jest to. Mamy teraz U. Tu jest U. I chyba tylko jedno U. Napiszcie w komentarzu ogólnie, czy lubicie takie dłuższe drapania, czy raczej wolicie takie szybkie drapingi. Jak to u Was jest? To ja tak będę dostosowywać. Czasem coś dam dłuższego, żeby tak wiecie, dla każdego coś dobrego. Czasem coś dłuższego, czasem coś krótszego. No i mamy tak, tu mamy E, tu mamy E I tutaj. Przedostatnia litera A, no proszę, A, B, C. A dali przedostatnie, nie dali A pierwszego. No to lecimy z tym A. Bari, mamy tutaj słowo bari, B, A, R, I. Laser, ja tu muszę z piąte przez dziesiąte wszystko sprawdzać. Laser, L, A, S, E, R. Dobra, drugie słowo złapałam. <laughs> Złapałam właściwie. Tu mamy A, ale szkoda, nie ma G, takie by było długie, ładne słowo. Gibraltar. Łamaniec językowy. Dobra, tu mamy AD znowu. No to znowu pozdrawiam AD. A co? No i mamy tutaj tak. A. Tralala. A, i bym zapomniała. Pozdrawiam również chomiczka Oli Gawryś. Ola napisała, żebym pozdrowiła jej chomiczka, jak ostatnio pozdrawiam koty. Także pozdrawiam chomiczka. <laughs> Dobra, F mamy. Podrapane. I chyba jest! Proza. P, R, O, Z, A. Proza życia. Laser, proza i bari. Także wygląda na to, że <laughs> mam te trzy słowa. Ostatnio B sobie tu przywidziałam, że było. U. A, jeszcze jest jakieś słowo. U, U, U. No, ale na pewno mam wygraną. To jest pewne. To jest pewne. Ostatnio sobie właśnie wymyśliłam wygraną, no to teraz mi się ziściła, słuchajcie. Te obcy, no o tym obcym zapomniałam, o tej lekturze, co na początku mówiłam, ten obcy. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery słowa, 6 zł, czyli ta krzyżóweczka z Adą <laughs> nadrobiła za obydwie. No, tak to może być, tak to można drapać, tak to można grać. No bo w każdym bądź razie jak ta będzie pusta, to będę tylko 3 ziko na minusie, także jest dobrze. Ale może się wynik poprawić, ja nie mówię, bo fajnie byłoby tu dwie dyszki trafić albo stówkę. No już nie mówię, że tu tysiaka. Nie wiem, czy główna jeszcze jakaś tam siedzi, nie sprawdzałam. Tu mamy Z. I chyba tylko jedna Zetka jest. Tak, tak, jest jedna Zetka, N. A jak tu dużo słów na tej krzyżówce, jakoś tak mi się wydaje, no. Jakoś tak więcej słów się wydaje. Dobra, lecimy teraz literką N. Patrzę tylko, czy mi się nagrywa. Nagrywa się dobrze. Tu mamy N.
Tu mamy M. Bo jak zaczęłam nagrywać pierwszy odcinek tym nowym telefonem, no to się w pewnym momencie przestraszyłam, bo nagrałam odcinek, a nie widziałam go w galerii. W sensie w tej galerii zdjęć i wideo. I mówię, no nie, coś pewnie odwaliłam, bo trochę inaczej wygląda tutaj w tym moim telefonie to nagrywanie, ale nie. Dopiero jak się filmik załadował, bo tak nie wpadł od razu gdzieś do galerii, tylko gdzieś tam jakiś inny folder, także <laughs> na szczęście się nagrało. Bo już się trochę przestraszyłam. Mówię, no nie, cały odcinek nagrany, podrapany, a tu by nie było filmiku. To tak już by było szkoda. No dobra, ale jest wszystko ok, także drapiemy dalej. Mamy literkę D. D, dobra. D wydrapane, dalej mamy L. W każdej krzyżówce mam L. <laughs> Tu jest L. Balsam. Balsam. Bardzo ładne słowo, bo ja bardzo lubię balsamy <laughs> do ciała. Tu mamy P, tu mamy P. Dla każdego coś dobrego. Dla mnie balsam, dla Dawida BMW. <laughs> Dobra, tu mamy P. I chyba tyle. Dobra, no to następny ołóweczek drapiemy. Pod ołóweczkiem mamy teraz literkę S. Rysy, tu mamy balsam. No i patrzymy dalej, ale chyba to tyle. A najwyżej jak coś się znajdzie, to później dodrapię. Jeśli będzie to istotne do wygranej. No i tak, tutaj mamy H. H nie lubię w krzyżówkach, jak się pojawia, bo zawsze H jest mało przeważnie. Tu mam B, tu mam B, BMW, balsam. <laughs> No i dalej, dalej, dalej. Czy jakieś B tutaj widzicie? Bo ja nie widzę, także jak później zobaczę najwyżej, no to wiecie. O, można dodrapać. <laughs> Dobra, tu mamy M. Tu mamy M. Lepiej zawsze się zaskoczyć, że czegoś się nie zdrapało i była wygrana, niż zdrapać coś za dużo i później mieć rozczarowanie, tak jak ja ostatnio. Zdrapałam przez przypadek B i myślałam, że mam 3 ziko. <laughs> A tu niestety nie było 3 ziko. Dobra, RK, RK, tu mamy R, tu mamy R i R jest tutaj. Następny znak zapytania z literką Y. Tu jest Y, tu jest O i mamy pierwsze słówko rysy. Tu jest ryga.
Dobra. Lecimy dalej. Dalej mamy T w tynku. Tu mamy T. I tutaj mamy też jeszcze T. No dobra. No to drapiemy następną literkę, jaką jest literka U. Tu mamy U, tu mamy U. Muszę popić, bo znowu mi w gardle zaschło. Dobra. Teraz jest E. A tu jeszcze było U. A tu mamy za to E. Tu mamy E. Rekord. No mógłby paść następny jakiś rekord, chociaż ostatnio rekord był, no, w jubilotce, także <laughs> kto nie widział, to gorąco zapraszam do odcinka. Podrzucę na koniec, bo można w ten odnośnik na koniec kliknąć i wtedy się przenieść do tamtego odcinka. C. Tu jest C. Tylko jedno. Nie poszaleli, wam powiem. Dobra, dalej mamy J. Tu jest J. I też tutaj bez szału. No to następne mamy I. Może I tutaj coś nam da. I lubię, i lubię, i lubię. Czekajcie, bo się trochę przyduszę zaraz. Dobrze, już jestem. Musiałam odkaszleć, bo ta alergia to mi normalnie żyć nie daje. Żyć nie daje. Dobra, tu mamy I, dalej mamy G. No i tutaj mamy G. Tu mamy G, ale nie mamy A. Tu mamy G, też nie ma A. Tu było M, ale nie było O. W, O, la, la, la. Dobra. Wygląda na to, że tutaj nic nie trafiłam. Oprócz jednego słowa. Sprawdzamy to. Mamy TS, totalizator sportowy. No dobra, ale mamy jedną wygraną w postaci właśnie tej zdrapki, która dała 6 zł. No dobrze, także dwie przegrane, jedna wygrana. Ilościowo oczywiście zawsze jak to na lotto jest niedobrze, ale za to ta jedna dała chociaż więcej niż zwrot. Mamy tutaj 4 słowa, czyli mam 6 zł. Także dzisiaj jestem 3 zł na minusie tylko. No także inwestycja nie była zbyt duża, jakby nie patrzeć, ale chociaż też i dobrze, że ta zdrapka dała więcej niż zwrot. Ta jedna galaktyczna krzyżówka. Kochani, zostawcie proszę łapeczkę w górę, subskrybujcie, wpadajcie do mnie w chwili wolnej, zapraszam gorąco. A ja się tymczasem z Wami żegnam, życzę wszystkim miłego dnia, popołudnia, wieczoru, buziaczki. Pa, pa!